Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream. Jeszcze. Kiedyś się przekonacie czemu. Tymczasem witam was bardzo serdecznie, lecimy z kolejnym odcinkiem Kariery Brighton. To jeszcze zabrzmiało groźnie, co? Ale spokojnie, na razie albo nie będę wam nic mówił, słuchajcie, lecimy z kolejnym odcinkiem, ponieważ teraz czas na to, żeby zastanowić się nad drobną przebudową, nad w zasadzie dalszą przebudową naszej drużyny, ponieważ jest świetnie, jest doskonale, ale może być jeszcze lepiej i powinno być jeszcze lepiej. Przede wszystkim Lucas Hernandez, mogę się parę razy pomylić mówiąc na niego Teo, przychodzi do naszej drużyny, no i to co istotne, warto, żeby włożyć go od razu w tą naszą machinę, żeby on wiedział, jak ma grać. Tak więc przechodzimy do planu rozwoju Francuza i oczywiście wiadomo, że nie nauczymy go na nowo grać w piłkę nożną, ale możemy mu tutaj starać się włożyć do głowy pozycję, tylko że obawiam się, że włożenie mu do głowy pozycji środkowego obrońcy sprawi, że nie będzie pamiętał, jak się gra na lewej stronie. Tak więc po prostu na razie dajemy mu CLS-a, bo ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest do końca także wahadłowy. I to będzie trzeba mieć na uwadze, że to jest piłkarz bardziej o inklinacjach defensywnych. I to będziemy musieli pamiętać, że jego raczej w trójce będziemy ustawiali na lewym środkowym, a w czwórce będzie grał lewego obrońca. Jakby ta pozycja wyższa może nie do końca mu odpowiadać, ale myślę, że znajdziemy sobie na niego sposób. Na razie dostał trening, ten plan rozwoju będzie trwał trochę, ale słuchajcie, z każdym kolejnym, wiecie, wykonywaniem ćwiczeniem mam wrażenie, że będzie lepiej. Chyba że pójdziemy sobie tutaj w rozwój. Nie, nie, na razie zostawmy to. Mam wrażenie, że z dobrym sharpnessem i tak dalej będzie ok. No wpadł teraz z deszczu pod rynnę, bo z niemieckiej szkoły trenerskiej wpada tutaj w nasz kierat, więc będzie miał naprawdę ciężko. Neco Williams nie kryje już przed nami żadnych tajemnic i powiem szczerze, że Walijczyk z Bayernu Monachium może być bardzo ciekawym elementem, którym wzmocnilibyśmy naszą drużynę. Nie będę ukrywał, żeby dodać sobie jeszcze tego może prawego obrońcę, ale skoro tak, to może poszukajmy. Chociaż mamy tego naszego Hattebora. To będzie przeładowaniem drużyny, wydaje mi się. Nie ma co chyba też aż tak przekombinowywać. Bardzo ciekawe jest to, że w ogóle Lukas Klostermann gra w Evertonie. Nie zauważyłem tego. Gdybym widział, to myślę, żebyśmy starali się wokół niego zakręcić może trochę wcześniej. No ale teraz, słuchajcie, to co istotne, musimy poszukać tego rozgrywającego. Musimy poszukać tego elementu drużyny, na którym nam tak bardzo zależy, tego doświadczonego pomocnika, który wprowadzi do naszego środka pola tę ogładę, to takie doświadczenie. Kimś takim mógłby być ten Hakim Ziyech, przyznam szczerze. Chociaż nie wiem, czy on chętnie wracałby do Premier League. Kimś takim mógłby być N'Golo Kanté, grający obecnie w Lipsku.
O kurczę, powiem szczerze, że taki jeszcze powrót do Premier League z N'Golo. No powiem szczerze, że kurczę, no taki N'Golo Kante, mistrz świata, mistrz Anglii. Nie wiem, czy zdobywca Ligi Mistrzów, czy nie, ale na pewno piłkarz z piekielnym doświadczeniem. To by, no powiem szczerze, no to by mi się podobało. To by mi się naprawdę podobało, słuchajcie. Myślę, chociaż czy sam piłkarz chciałby wracać do Anglii? To jest pytanie też. Czy to nie jest jednak zawodnik tak bardzo związany najpierw z Leicester, a potem z Chelsea? Ale z drugiej strony, no my nie mamy chyba jakiejś strasznej kosy tam. Wypożyczenie, no to oczywiste. Zacznijmy rozmowy z klubem. <clears throat> Zacznijmy rozmowy z klubem, zobaczymy, o czym tutaj, jak tutaj musimy się poukładać z nimi. No bo my mamy dobre relacje z Lipskiem. Oddawaliśmy im Luisa Danka, między innymi. Czy na przykład... Nie, no Benzemy nie chcę oddawać. Potrzebujemy tego naszego doświadczenia. Kogo moglibyśmy im tam wrzucić? Środkowi obrońcy, no to nie. Pomocnicy, no to tutaj... No Kessiego zbytnio nie chciałbym im dawać. No młody Moldby mógł, ale z drugiej strony to by nas trochę ograniczało. Jak to rozwiązać? Jak to rozwiązać? Skrzydłowi? No nie. No słuchajcie, spróbujmy im zaproponować 30 milionów, bo to jest bardzo stary piłkarz już, 32-letni. No okej. Przedstawiciel Lipska wychodzi. Nie ma problemu, słuchajcie. Wszystko gra, wszystko jest w porządku. Na to byliśmy przygotowani. Poczekajmy sobie jeszcze chwilę. Cały czas w głowie mam Thiago Alcantara, który także jest elementem ciekawym. To jest także piłkarz, który mógłby nas zainteresować. Dobra, niebawem gramy z Evertonem. Cherki chce zagrać, ale na początku, słuchajcie, trzeba pochwalić zespół, bo tutaj musimy ich naprawdę zmotywować mocno, żeby nie byli tutaj podłamani tym, że musieli biegać, bo mogą być podłamani. Dowiedzie swojej wartości, tak więc, <clears throat> przepraszam, mamy zmotywowany zespół. Wydaje mi się, że wyjdziemy tym składem, który znamy z poprzednich lat. I teraz tak, no na razie nie jest to skład mocno pozmieniany, ale będzie pozmieniany jeszcze. No potrzebujemy tego jednego elementu, moim zdaniem, jakiegoś takiego odświeżającego, tylko jeszcze nie wiem, kto tym elementem będzie i to jest pytanie. Ale na razie skupmy się na tym, jak chcemy wystąpić w tym spotkaniu. Z prawej strony Lamptey, w środku obrony Soumare, Saliba.
No i zagramy tutaj Codim, ale w tym miejscu ja przewiduję, że pojawi się na boisku Van Hausen. Naszym podstawowym bramkarzem na razie będzie Justin i on rozpocznie sezon ligowy. Ryana przewiduję na Ligę Mistrzów, bo chcę, żeby Australijczyk z nami pograł w europejskiej piłce. Środek pomocy to będzie... No właśnie, kto to będzie? Chyba Haidara z Bissoumą to będzie najlepsze rozwiązanie. Na rozegraniu McAllister, no i Madueke oraz Eddie Nketiah to będzie nasz duet napastników. Tak więc na pierwszy rzut oka niewiele się tutaj zmienia, jeżeli chodzi o tę drużynę. Hernandez wejdzie podczas tego spotkania. To jest istotne. Na ławkę zabieramy ze sobą jeszcze... No nie zabieramy ze sobą nikogo więcej. No to jest optymalne zestawienie. Tak więc ta ławka jest naprawdę mocna, ale może być jeszcze mocniejsza. Jakby sami słyszycie, że jestem gotów wykonać jeszcze jakieś ruchy, tylko muszę sam w sobie znaleźć jakby motywację, muszę sam w sobie znaleźć odpowiedź, jakie ruchy ja chcę wykonać. Swoją drogą Dawid De Gea w Evertonie to śmierdzi niezłą zdradą. Bardzo dobry Everton, jak zwykle. No tutaj widać, że to jest zespół, który jest na tym wyższym poziomie, no ale umówmy się, na razie nie mogą się z nami równać. No nie będę ukrywał, że ja jeszcze myślę o... Uff, dobrze, o ściągnięciu jeszcze jednego obrońcy bocznego, żeby to wahadło było jeszcze silniejsze, ale z drugiej strony co wtedy z tym Hateborem? No właśnie, nie wiem. Ale ta obrona mogłaby wyglądać trochę lepiej, bo Raul Jimenez strzela nam bramkę w siódmej minucie tego spotkania i na razie nie wygląda to najlepiej. Zaraz coś czuję, że przejdziemy na wąską formację, no bo znowuż kłaniają się tutaj demony zeszłego sezonu, czyli brak tego środka pola. Robimy to od razu. 4-1-2-1-2, panowie, wąskie. Wypychamy Sumarę wyżej, Saliba z Codim, panowie, wy się zmieniacie w ten sposób, Lamptey tu zostaje ok, więc zobaczymy, jak w tym zestawieniu będziemy w stanie sobie radzić. Tak więc mam nadzieję, że teraz ta 25 rzeczywiście będzie sprawiała naszym rywalom zdecydowanie większe problemy i że będzie to wyglądało lepiej, ale na razie lepiej wcale się to wszystko nie prezentuje. Daliśmy się tu mocno zepchnąć. Na szczęście teraz William Saliba bezbłędnie i Madueke odpala ten swój turbo sprint. No to jest naprawdę zawodnik niezwykle szybki. Madueke w polu karnym rywala, Madueke, McAllister, Madueke, ale broni Dawid De Gea w stylu najlepszych lat z Manchesteru United. No wielka szkoda, że nie udało nam się tam przedrzeć, znaczy przedrzeć się udało, że nie udało się wykończyć tak naprawdę. Zobaczmy teraz, Eddie Nketiah. Jest Haidara, słuchajcie, to jest zawodnik, którego sezon ja wietrzę po raz kolejny w tym roku. Naprawdę jakby postęp, jaki on wykonał. Gościu, który przychodził z Lipska, mając być uzupełnieniem składu, no przejął tak naprawdę środek pola i razem z Yvesem Bissoumą trzymają tę pomoc naprawdę w niesamowity sposób. No, nie najlepiej teraz Eddie Nketiah poradził sobie w tej wymianie piłek. Po prostu fatalnie podał, ale ważne jest to, że Nie przekłada się to na jakieś większe straty, chociaż cały czas The Toffees przy piłce, chociaż cały czas The Toffees budują tutaj swój atak. William Saliba, no widać pewność w jego ruchach, słuchajcie, mimo że to jest symulacja, to widać, że on zrobił postęp, nie? To jest naprawdę niebywałe. No i zobaczmy, co się tutaj będzie działo. McAllister, Madueke, no panowie, coś tutaj myślę, że możemy zdziałać, bo naprawdę wygląda to coraz lepiej. Madueke, ale znowuż Dawid De Gea górą w starciu z angielskim napastnikiem. No i koniec pierwszej połowy. No, daliśmy im jedną szansę i na razie ją wykorzystali. Zobaczymy, jak to będzie w drugiej odsłonie tego spotkania. Bardzo jestem ciekawy. Nie wiem, czy ściągniemy Cody'ego, czy nie przeprowadzimy innego manewru, a mianowicie przetestujemy Williamsa na prawej stronie, po to, żeby Hernandez wszedł sobie na lewą stronę obrony na razie. No zobaczymy. Dajmy sobie jeszcze chwilę czasu na to, żeby się zastanowić. Ważne jest to, żeby te ruchy, które robimy, też cały czas nie hamowały rozwoju Lampteya, bo ja chcę, żeby ten Anglik się rozwijał. Madueke. Kolejna strata, no będziemy musieli się zastanowić, czy Anglika nie zmienić. No po głowie chodzi mi ściągnięcie tego Tamiego Abrahama, żeby naprawdę w ataku zrobiło się gęsto, żeby w ataku zrobiło się niewygodnie i żebyśmy w styczniu wtedy musieli kogoś sprzedać, ale żebyśmy do stycznia podeszli z naprawdę gęstą kadrą. Teraz świetnie William Saliba, chociaż cały czas nasi rywale przy piłce, ale udaje się wyekspediować, więc wykorzystajmy to na zmiany. Tak więc McAllister tradycyjnie zejdzie z boiska i tutaj zobaczymy sobie Kessiego. Chcę, żeby Kessie tutaj zagrał, ale nie tu, tylko w środku pomocy. Lamptey wydaje się być już mocno zmęczony, tak więc tutaj Williams przejdzie na prawo i na lewo Hernandez. No i to będą dwie zmiany, których na razie dokonamy. Potem może będziemy robili trzecią. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Tak więc zwracamy uwagę na zawodnika z numerem 5, no bo to jest oczywiście debiutujący Lucas Hernandez. Zwracamy uwagę na Kessiego. Zobaczymy, jak on sobie będzie radził od początku, znaczy jak on będzie sobie radził na początku tego sezonu, czy będzie w stanie naszej drużynie dać tyle, ile dawał w latach poprzednich. No przede wszystkim fajnie by było wystartować tutaj mocno, bez falstartu, czyli bez straty czy dwóch, czy trzech punktów. Po prostu ważne jest, żebyśmy zdobyli tutaj komplet. Hajdara, Madueke i pięknie Hajdara po raz kolejny wychodzi na czystą pozycję. No znakomity jest zawodnik ściągnięty z Lipska i wydaje mi się, że możemy dokonać jeszcze jednej zmiany, bo tutaj ewidentnie Madueke dał z siebie wszystko. Wprowadzamy na boisko więc Connolly'ego, no i zobaczymy, jak poradzi sobie w Premier League. Będziemy dawali mu szansę, będziemy dawali mu czas na grę. Ale nie ukrywam, że kurczę, ten Abraham chodzi mi po głowie i wydaje mi się, że przy Lidze Mistrzów, przy dwóch pucharach krajowych, przy Lidze Angielskiej, no będzie miejsce dla każdego z tych zawodników tak naprawdę i No ja widzę możliwość takiego grania, teraz jeszcze pięknie rozpykany Everton, no i wygrywamy już 3-1. Nie chcę wychodzić z tego spotkania, bo chciałbym, żeby wszystkie zmiany się zapisały i tak dalej. Wiem, że czasami jak wychodzimy wcześniej, to różnie bywa, a już jest tak mało czasu, że chętnie zobaczę, jak będziemy radzili sobie do końca. Jak na razie wygranym tego meczu, poza oczywiście całą drużyną, jest Yves Bissouma, który poradził sobie znakomicie. No i cieszy naprawdę ten fakt bardzo mocno, że może nie Yves Bissouma, przepraszam, Hajdara, który poradził sobie znakomicie i bardzo mnie cieszy to, że ten zawodnik tak dobrze wypada. To jest coś, co jest dla mnie mega sprawą. Srogie rozczarowanie jest dla Hatebora, że nie zagrał. Pracuj dalej nad sobą, mordo. No mam nadzieję, że cały sezon nam nie będziesz tutaj jęczał. Fikayo Tomori jest obiektem zainteresowania, ale nie naszego w tym momencie. Timothy Fosu-Mensah dostaje propozycję z Wolfsburga, ale my ją odrzucamy, bo dla niego będzie miejsce na boisku i co do tego <coughs> jestem święcie przekonany. No i czekamy sobie na to, co będzie się działo dalej. Patrzę jeszcze na skład, czy tutaj nie stygną nam niektórzy zawodnicy. No właśnie, tak jak na przykład Fosu-Mensah, tak jak na przykład Moder, więc ich sobie wrzucimy tutaj. Ryan koniecznie, koniecznie musi sobie wejść za Hernandeza na razie, więc to robimy w ten sposób. No i trzeba się zastanowić, co robimy z tym pomocnikiem. I wpadłem właśnie na genialny pomysł. I wpadłem naprawdę na znakomity pomysł. Słuchajcie, Karim Benzema jest piłkarzem, dla którego miejsce będziemy musieli tworzyć. To jest coś, czego ja nie lubię. Będziemy musieli sztucznie dla niego robić miejsce. Dlatego mam propozycję, żebyśmy zaproponowali Olimpikowi Lyon wymianę. My weźmiemy Thiago Alcantarę, a oni dostaną swoją ikonę. Oni dostaną zawodnika, który jest legendą tego klubu. Moim zdaniem naprawdę dobra propozycja, jednak oni nie chcą Benzemy. No drobny problem. Tak więc słuchajcie, no nie, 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 nie. Może być inny piłkarz. Kogo ja wam mogę dać? Kogo ja wam chcę dać? No niezbyt chcę wam dawać nikogo. No chodzi mi po głowie sprzedaż Hatebora, znaczy oddanie im Hatebora i wzięcie jakiegoś młodszego zawodnika do nas. Tylko czy wtedy nie będziemy mieli za młodej znowuż obrony? Czy taki Hatebor nie będzie przydatny w tych momentach, kiedy trzeba będzie, wiecie, <clears throat> no kiedy będzie potrzebne to doświadczenie. Bo jednak to jest gościu, który widział wiele, grał w Lidze Mistrzów w tej pięknej Atalancie. No nie, proponuję wam pieniądze w takim razie, więc usuwam zawodnika i proponuję wam 26 milionów. Co wy na to? Poniżej wartości, ale może się zgodzą. 34. Oni chcą powyżej wartości. Nie no, ale wydaje mi się, że możemy tutaj spokojnie ponegocjować. 27 600. 34 600.
Spokojnie, nie ma co się tu stresować. 20, nie 20, tylko 29 600. Czy będziemy w stanie dokonać tego transferu? No i proszę bardzo, i jesteśmy w stanie. To jest naprawdę zawodnik, którego ja widzę i dla którego ja widzę miejsce w zespole. Wiem, że kupuję kolejnego piłkarza z podatnością na kontuzję, ale pamiętajmy o jednym, słuchajcie, my naprawdę budujemy teraz szeroką kadrę i uważam, że to jest naprawdę z dużą korzyścią dla zespołu, jakby, że ściągamy tych doświadczonych zawodników. 2 lata, nie ma problemu, nie będzie klauzuli odstępnego, absolutnie. I mimo, że to jest transfer dosyć wysoki, to pamiętajmy o tym, że my proponujemy temu piłkarzowi szansę na jakby inaczej. Z punktu widzenia naszego klubu, wydanie tych pieniędzy na piłkarza takiego jak Thiago nie ma się zwracać. To są pieniądze wydane na wynik. I one do nas wrócą w wyniku w Lidze Mistrzów, w wyniku ligowym. Jakby tak mają wrócić. Nie mają wrócić w sposób taki, że my go sprzedajemy. Okej, słuchajcie, nie ma problemu. Odpuszczamy to i dajemy mu tyle. No i super. Ja się na to zgadzam. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Słuchajcie, ściągamy legendę piłki nożnej. I to jest coś, na co liczyłem. I to mi się naprawdę podoba, bo teraz ten nasz skład będzie wyglądał bardzo mocno. Patrzcie, to jest coś. Chcemy, między innymi, możemy sobie dać tutaj teraz Hernandeza. Mamy mistrza świata w składzie. Dajemy sobie tutaj Thiago Alcantare. Mamy gościa, który zdobył potrójną koronę z Bayernem Monachium. I to są moim zdaniem te detale, które decydują o tym, czy się coś podnosi, czy się coś zdobywa, czy nie. Jeżeli nie zdobędziemy, bywa, ale dajemy sobie tutaj naprawdę duże szanse na to, żeby ten zespół wyglądał bardzo dobrze w tym sezonie. Tak jest moje zdanie i uważam, że to są takie elementy tej układanki, które są potrzebne, bo skład mamy młody, skład mamy doskonały pod względem przyszłości. Co wy chcecie nam tutaj dać? Nie no, Paredesza przecież to jest żart. <clears throat> Taki piłkarz nas absolutnie nie interesuje. No bez... Tutaj w ogóle nie ma takiej opcji. Tak więc słuchajcie, lecimy sobie dalej, czekając na to, co przed nami. To, co ważne, chcę tutaj sprawdzać, jak wygląda ten nasz skład pod względem treningu. Fosu Mensah już wygląda lepiej. Connolly zmieni się teraz z Cabanago. Van Hausen cały czas jest ok, ale teraz Hernandez na pewno musi wrócić za Czerkiego i tutaj potrzebny jest Thiago za Benzemę. Tak więc mamy naprawdę taką doświadczoną starszyznę, a core drużyny cały czas jest młody, słuchajcie. I to jest coś, co ja sobie niezwykle cenię. No spójrzcie tylko na to. Drużyna. I weźmy sobie tutaj finanse. Tak to zróbmy. I weźmy sobie to wiekiem. Albo inaczej. Nie, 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 inaczej to zróbmy. Weźmy sobie ocenę ogólną i patrzcie, to jest... Tylko nam się to zresetuje, prawda? Tak, dobra, to ułóżmy sobie wiekiem drużynę.
Najstarsi piłkarze. Idźmy sobie w ten sposób, bo tak będzie łatwiej. Benzema obecnie rezerwowy. Thiago ważny, ale tak naprawdę wiemy do rotacji. Ryan był w tej drużynie od początku. Cody to jest taki filar obrony. Hateboer rezerwowy. Ma 29 lat. I dalej, dopiero zaczynają się ci najważniejsi. Lucas Hernandez 27, Yves Bissouma 26, Franck Kessie 26, Justin, nasz nowy pierwszy bramkarz, jakby jesteśmy w etapie przejścia bramkarzy, 25. Haidara, nowy lider trochę drużyny, 25. Timothy Fosu-Mensah 25. Nie doszliśmy dalej cały czas do tych najlepszych. Van Hausen 24, Kuba Moder 24. Eddie Nketiah, nasz topowy napastnik, 24 lata. McAllister, nasz mózg, 24. Soumare, no doskonale wiecie, jak ważny dla zespołu, 24. Connolly, no niezbyt istotny, 23. Ostigard cały czas na wypożyczeniu, Kabanago, ten Matondo nieistotny i dalej. Brandon Williams 22 lata, William Saliba 22 lata, Lamptey 22 lata, Madueke 21 lat, więc naprawdę słuchajcie, kupienie tych doświadczonych zawodników, tych starszych, uważam, że wyjdzie nam na dobre. Bo i my nie kupiliśmy tutaj szrotu, my kupiliśmy naprawdę istotne elementy dodające wartości do tej drużyny i uważam, że to jest coś naprawdę istotnego i uważam, że to jest prawdziwa wartość, którą sobie tutaj dołożyliśmy. Zobaczmy, mamy raporty, bo ja nie mówię, że my skończyliśmy kupować. Mamy raporty i dostajemy naprawdę duże pieniądze za Zino Van Hausena, ale ja się na nie nie zgadzam, ja go nie chcę sprzedawać. Słuchajcie, Van Hausen zostaje, przedłużyliśmy z nim umowę i on się nigdzie nie wybiera. Sean Longstaff, ja go sobie sprawdziłem, fajnie, że go mamy. Nie mówię, że my go będziemy kupowali, ale to jest <clears throat> na pewno zawodnik warty naszej uwagi. No i ten Romeo Perua, no powiem szczerze, jak ty masz tutaj z tymi nogami, jak ty wyglądasz? To może być ciekawy zawodnik. Słabsza, ale słabsza noga. No powiem szczerze, to jest zawodnik, którego będziemy sobie tutaj mieli na obserwacji. I jeżeli na przykład trzeba będzie wywalić Hatebora, to to jest pierwszy piłkarz, po którego pójdziemy w styczniu. To jest pierwszy zawodnik, po którego pójdziemy w styczniu. Declan Rice jest oczywiście też na naszej takiej short liście. Jeżeli sprzedalibyśmy, dajmy na to Yvesa Bissoumę, chociaż Declan Rice nie wiem, czy się nadaje do środka pomocy z dwoma pomocnikami. Nie wiem, czy piłkarsko nie jest troszeczkę zbyt ubogi. To jest doskonały piłkarz, nie zrozumcie mnie źle, ale jako taka kotwica, jako taka szóstka. Nie jestem pewien, czy na takiej ósemce jak Yves Bissouma i Haidara czy Kessie sobie poradzi. No i słuchajcie, widzę, że kamera się ścięła, nie wiem czemu, ale to jest dobry znak, żebyśmy zakończyli ten odcinek, a kolejny rozpoczniemy meczem z Chelsea. No musicie uwierzyć, że się do was teraz uśmiecham i dziękuję wam za dziś.